Najwyższy już czas pomyśleć o przygotowaniach do nowego sezonu. Zbliżające się przedwiośnie to czas sprzątania po zimie oraz przygotowania roślin na cieplejsze dni. W dzisiejszym odcinku zajrzymy do warzywnika. Szczególnie skupimy się na uprawach pod osłoną. Ponadto powiemy o nowych gatunkach i odmianach nasion, które pojawiły się w sklepach i centrach ogrodniczych. Zapraszamy! Właścicielom ogrodów nasuwa się niejednokrotnie pytanie, czy warto samemu uprawiać warzywa i owoce, podczas gdy świeże można kupić praktycznie przez cały rok. Pracy z doglądaniem warzywnika jest niemało, jednakże korzyści z własnych upraw jest dużo więcej. Jedząc własne warzywa, zioła i owoce mamy pewność, że nie zawierają one konserwantów, sztucznych barwników i innych środków chemicznych. Smak warzyw z własnego ogródka, zarówno tych świeżych, jak i przetworzonych, jest znacznie lepszy od tych, które kupujemy w sklepach. Uprawiając warzywa mniej znane, mamy szansę na przygotowanie niecodziennych, oryginalnych potraw, na których degustację można zaprosić rodzinę i znajomych. Coraz modniejsze staje się hasło slow food, określające zdrową żywność bez dodatków chemicznych, najlepiej wytwarzaną tradycyjnymi metodami.
Obserwuję od pewnego czasu w ogrodnictwie taki trend propagujący produkcję roślin we własnym zakresie. Mówi się także o tym, żeby te rośliny były produkowane lokalnie i to się objawia w taki sposób, że pojawiają się w dużych miastach farmy miejskie, zakładane nomen omen czasami na dachach jakichś biurowców czy, czy starych budynków przemysłowych, które produkują warzywa, które są sprzedawane tuż obok w jakimś tam zieleniaku, który jest w tym samym budynku. Jest to o tyle dobre, że odchodząc od takiego globalnego handlu warzywami, jesteśmy bardziej ekologiczni, ponieważ unikamy transportu, czyli emisji dwutlenku węgla. No i te warzywa też są robione przez lokalną społeczność dla lokalnych mieszkańców. Wiąże się z tym także to, że coraz częściej w ogrodach, które projektujemy czy wykonujemy, pojawiają się ogrody warzywne, w których możemy, czy klient uprawia sobie pietruszkę, marchewkę, pomidory, kapustę, sałatę i, i na co jeszcze ma ochotę. Ponieważ klimat w Polsce jest taki, a nie inny i, i mamy dosyć, dosyć długą zimę, ten okres wegetacyjny jest dosyć krótki, takim sprawdzonym od lat w ogrodnictwie przemysłowym sposobem na wydłużenie tego, tego okresu wegetacyjnego jest zastosowanie tuneli foliowych bądź szklarni. W związku z tym pojawiają się także w ogrodach takie tunele, które pozwalają nam na wydłużenie tego cyklu, na przyspieszenie uprawy, na wykonanie jakichś wczesnych siewów, żeby potem rozsadę, którą sobie wyhodujemy, wysadzić w ogrodzie. Także na, na przedłużenie okresu wegetacji, na, na uprawę jakichś warzyw, które dobrze się czują w takich, pod, pod tak zwanymi osłonami.
Papryka na przykład bardzo fajnie w naszym klimacie wychodzi pod osłonami w tunelach foliowych. Należy pamiętać o tym, lokalizując sobie taki, taki tunel foliowy, żeby to dobrze przemyśleć. Ja, jeżeli miałbym wybierać i mój klient chciałby sobie zrobić miejsce, w którym będzie mógł sobie uprawiać jakieś warzywa, względnie przechować na przykład jakieś rośliny takie śródziemnomorskie na zimę, to żeby jednak wybrał szklarnię, dlatego że one są zdecydowanie droższe, ale odpowiednio zaprojektowane, mogą być elementem ozdobnym tego ogrodu. A tunel foliowy traktowałbym jako tak bardzo utylitarnie, czyli stawiamy go sobie powiedzmy jesienią, wiosną robimy te uprawy i potem na okres lata demontujemy, chowamy go sobie do garażu. Zdecydowanie dobre rozwiązanie dla tych, którzy chcą trochę czasu spędzić w ogrodzie i mieć warzywa z własnej produkcji.
Szklarnie, tunele foliowe i inspekty chronią przed mrozami, wiatrem oraz ulewnym deszczem, przez co stwarzają bardzo dogodne warunki do uprawy. W lutym lub marcu możemy rozpocząć w nich produkcję rozsady i wykonać pierwsze wysiewy warzyw korzennych do gruntu. Ich zagospodarowanie może być różne w zależności od tego, czy szklarnia lub tunel są ogrzewane i jaka jest ich powierzchnia.
Pierwszy rodzaj tuneli są to tunele wysokie, y, z, przeznaczone dla y, przemysłu szkółkarskiego oraz dla działkowców amatorów. Drugi rodzaj są to tunele niskie oraz inspekty ogrodowe. Zasadniczymi różnicami między szklarnią a tunelem foliowym jest to, iż po, y, przy budowie szklarni potrzebujemy mieć y, jakiś fundament, jakąś podmurówkę, coś, na czym będzie bardzo stabilnie stała szklarnia. Natomiast tunel foliowy można stawiać praktycznie bez ograniczeń, w, zu-, w zupełnie dowolnym miejscu, no, aczkolwiek dobrze nasłonecznionym, żeby uprawy dobrze wzrastały. Tutaj należy pamiętać o jednej rzeczy, że szklarnie, chociaż na pewno bardzo ciekawe, są ciekawymi konstrukcjami, niestety nie są konstrukcjami przystosowanymi do przenoszenia. Tunele foliowe, zwłaszcza z rurek P C V, praktycznie we dwie osoby można przemieścić w dowolne miejsce na działce. Szklarnia przysparza nam o tyle problemów, że trzeba systematycznie ją konserwować, trzeba malować. Jeżeli jest to zrobione z drewna, to trzeba to drewno odpowiednimi środkami impregnować. Natomiast tunele z rurek P C V nie wymagają w ogóle żadnej, żadnej konserwacji. Tutaj możemy swobodnie postawić tunel na pięć dziesięć lat i przy właściwym stosowaniu zaleceń producentów, mianowicie przy ściąganiu folii na okres zimowy, sama konstrukcja może naprawdę długo, długo nam służyć.
Szklarnie mogą stanowić piękną ozdobę niejednego ogrodu, jednakże bez wątpienia na polskich działkach częściej spotkamy tunele foliowe. Niejednokrotnie wpływa na to nie tylko wygoda w przenoszeniu i użytkowaniu, ale przede wszystkim cena zakupu. Ponadto w ofercie sklepów i centrów ogrodniczych znajdują się już zarówno niskie tunele, spełniające też rolę inspektów, jak również wysokie, użytkowane przez przemysł szkółkarski oraz działkowców amatorów.
Jakie funkcje spełnia tunel foliowy?
Tunel foliowy przede wszystkim chroni przed szkodliwym działaniem warunków atmosferycznych, chroni przed różnego rodzaju chorobami roślin, zabezpiecza przed kwaśnymi deszczami, które niszczą rośliny. Tu mamy warzywa z własnej uprawy, co daje niesamowitą frajdę ogrodnikowi.
Mhm.
Warzywa uprawiane w tunelu są zdrowe i wiemy, co jemy.
Jakie najczęściej warzywa są uprawiane w tunelach foliowych?
Najczęściej spotykane są oczywiście pomidory, ogórki, papryka, cukinia, nowaliki, rzodkiewka, sałata.
Mhm. Czyli tak naprawdę ograniczeni jesteśmy jedynie naszą fantazją.
Dokładnie.
Czy taka folia nam służy przez jeden sezon, czy być może troszeczkę dłużej?
Folia zastosowana w tunelach plastikowych jest na cztery sezony wegetacyjne.
Mhm.
Po dwóch latach zalecamy zmienić folię.
Czy jest to kłopotliwe zmiana takiej folii w takim tunelu?
Jest to bardzo proste. Zawijamy folię za rurki plastikowe i zapinamy specjalnymi spinkami, więc nie ma z tym kłopotu.
Mhm. Jakie miejsce musimy zarezerwować w swoim ogrodzie, żeby postawić taki tunel foliowy?
Najlepszym miejscem na postawienie tunelu foliowego jest miejsce nasłonecznione, gdzie roślinki będą sobie spokojnie rosły. Ile metrów? No to zależy już od powierzchni danej działki. Najczęściej kupowane są takie wymiary jak cztery na dwa dwadzieścia albo sześć na trzy metry.
Mhm.
Wszystkie wysokie są na metr dziewięćdziesiąt, także można spokojnie wejść i zająć się roślinkami.
W szklarniach i tunelach foliowych można oprócz pomidorów i ogórków uprawiać również mniej znane gatunki warzyw. Przy większej, osłoniętej powierzchni warto pokusić się o posadzenie przykładowo melonów, tykwy czy arbuzów. W warzywniku zawsze warto uprawiać te gatunki lub odmiany warzyw, które trudniej znaleźć w sklepach lub na rynku. Przykładowo, zamiast taniej i wszędzie obecnej kapusty, posadźmy brukselkę lub kalarepę. Sięgajmy po nasiona nowych i ciekawych odmian warzyw, których jest coraz więcej na rynku.
Klient, kupując warzywa na dany sezon, zawsze wybiera najciekawsze produkty. Te, które się cechują albo mm, dużymi walorami smakowymi, bądź też wydzielają bardzo silny aromat, czy też warzywami, które są niecodzienne kształtem, kolorem, tak jak na przykład żółte pomidory czy zielone pomidory. Na rynku pojawiają się również różne mieszanki warzyw oraz ziół, które są również ciekawe dla klienta, ponieważ może wysiać wszystko za tak zwanym jednym razem. Czyli nie musi kupować pięć czy sześć opakowań nasion, wystarczy tylko jedno i jeden wysiew, gdzie będzie miał różne warzywa bądź też zioła w jednej doniczce czy na jednej grządce wysiane. Również pojawiają się rośliny, które posiadają silne właściwości lecznicze, tak jak cytryniec chiński czy jagody goi, które poprawiają nasz wzrok.
Coraz chętniej uprawiamy zioła nie tylko w ogrodach, ale również na balkonach czy parapetach okiennych. Nać pietruszki, koper, szczypiorek, rzeżucha, bazylia, oregano czy rozmaryn warto zawsze mieć pod ręką. Świeżo zerwane są niezwykle aromatyczne i smaczne, można je również suszyć lub mrozić na zimę. Jeśli więc lubimy wyzwania związane z uprawą i przygotowywaniem w kuchni mniej znanych gatunków warzyw, dodatkowo doskonale przyprawionych, warto w nadchodzącym sezonie trochę poeksperymentować. Tym bardziej, że producenci nasion wprowadzają do sklepów nowości każdego roku.
Słuchamy oczywiście opinii klientów czy też osób związanych z branżą, co jeszcze jest ciekawego, co jeszcze można wysiać bądź też promować, co jest interesujące, co posiada szczególne walory smakowe, czy też wzrokowe, czy intensywną barwę, inną barwę, tak jak na przykład groch, zielony groch w fioletowym strąku. Jest to, jest to nowość na rynku, która na pewno zaciekawi klientów. Wyjątkowością tych odmian może być e, odporność na choroby. Jest to również bardzo ważna cecha, gdzie klient sugeruje się, czy dana odmiana, czy też dany gatunek jest, posiada jakieś odporności, czy też będzie musiał używać środków chemicznych, aby dane warzywo nie zachorowało, bądź też nie było porażone przez choroby. Nowości są przeznaczone dla osób, które już rozpoczęły swoją przygodę z ogrodnictwem, które sobie cenią własne wyhodowane warzywa, czy też zioła i kwiaty. Nowości są przeznaczone dla osób, których zaciekawią nowe odmiany, nowe kolory, nowe kształty, które chcą się tym cieszyć i które w szczególności zwrócą na to uwagę. Przede wszystkim wysiewając nowości, czy też nowo nam poznane warzywa, należy zwrócić uwagę na wszystkie informacje, które zawiera producent z tyłu opakowania nasiennego. Są tam wskazówki, kiedy należy dany gatunek wysiać, kiedy należy się spodziewać plonów, jak ta odmiana się charakteryzuje, Czego można się po niej spodziewać? Należy zwrócić uwagę przede wszystkim na terminy wysiewu, gdyż mogą się trochę różnić z takimi sztandarowymi, starymi na przykład odmianami. Niektóre warzywa są też typowo szklarniowe, dlatego należy je uprawiać w warunkach troszkę innych niż na przykład na zewnątrz, czyli potrzebują trochę więcej światła, trochę więcej ciepła.
Przypominamy więc, że oprócz wybranych nowości w połowie lutego na rozsadę siejemy takie gatunki warzyw jak sałata, por, cebula, kalarepa, kapusta, kalafior czy brokuł. Kiełkującym roślinom powinniśmy zapewnić dużo światła, pamiętając jednak o tym, aby w pogodny dzień osłonić je przed palącym słońcem. Jeżeli pogoda sprzyja, w tunelach foliowych lub szklarniach można wysiewać rzodkiewkę, koper, pietruszkę, pasternak, szpinak, czosnek i cebulę dymkę. Należy się jednak cały czas liczyć z mrozami. W przypadku dużych spadków temperatury musimy uprawy dodatkowo okryć podwójną warstwą agrowłókniny. W kolejnym odcinku zajmiemy się ponownie tematem ogrodu ekologicznego. Tym razem powiemy o deszczówce oraz o ekologicznych rozsadach. Zapraszamy!